Świecie. Super Pyra. Następnie w CBeebies.
I po przerwie wracamy do gry, a stawka jest wysoka.
Bo z bankiem Credit Agricole do gry wchodzi osiem i pół procent na lokacie mobilnej z kontem. Pobierz apkę i chroń swoje oszczędności przed inflacją. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Idealnie czysta skóra bez podrażnień i bez uczucia wysuszenia? Wybierz hipoalergiczny płyn micelarny od Garnier, odpowiedni nawet do skóry wrażliwej. Oczyszczające micele działają niczym magnes. Usuwa do stu procent makijażu oraz zanieczyszczenia gromadzące się na twarzy, jednocześnie kojąc. Wypróbuj najczęściej wybierany płyn micelarny w Polsce. Wybór milionów kobiet. Sprawdź sama. Od Garnier naturalnie.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład Smart T V Samsung pięćdziesiąt pięć cali, Q L E D cztery K, większa głębia koloru z podświetleniem Dual L E D. Teraz z kodem rabatowym o wartości tysiąca złotych taniej. Smart T V Samsung sześćdziesiąt pięć cali, Q L E D cztery K, odświeżanie ekranu sto dwadzieścia herców. Teraz z kodem rabatowym o wartości tysiąca złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Już we wtorek nowy poradnik Fakt Nasze Sprawy, a w nim sprawdzone pomysły na zdrowsze życie, niższe rachunki, piękny ogród, dobre relacje z ludźmi. Korzystaj z naszych doświadczeń, oszczędzaj czas i pieniądze z nowym magazynem Fakt Nasze Sprawy. Co wtorek z faktem.
Czy to ptak? Czy